Cześć, witam Was w moim kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, film się pojawia nieco prędzej, ponieważ mówiłem, że dopiero się pojawi film w niedzielę, a dzisiaj jest czwartek. Od razu na wstępie mówię, że samica barana się nie okociła jeszcze, więc czekamy dalej. Ale wydarzyła się dość ciekawa sytuacja około godziny temu, więc świeża sytuacja, więc postanowiłem, że trochę o niej opowiem. Jest to taka sytuacja nie za dobra, nie za zła, taka no takie w środku coś takiego, taka średnia. Tu was jeszcze zapraszam na dwa kanały, tu się wyświetlają tu i tu. Są to dwie osoby, które wysłały najwięcej donate'ów na live, więc jeżeli chcecie być poleceni, no to wysłajcie donateciki. Obojętnie ile, czy złotówkę chociażby, no to dostaniecie poleceni. I więc no, zostawcie łapę w górę, suba i dzwoneczek. I lecę wam pokazać, co się dokładnie wydarzyło. Sytuacja ta dotyczy samiczek kalifornijskich czarnych. Jak widzicie, samiczka jest tutaj sama oraz po całej klatce jest rozrzucone futro. Już wam mówię, co się działo. Gdy przyszedłem rano do królików, no to słyszałem, że coś niedobrego się tutaj dzieje w tej klatce. No i samice biegają po niej. Gdy przyszedłem, no to stały tutaj w tym miejscu. Sierść już była dookoła w klatce tak rozwalona. No i po prostu się pogryzły. No i postanowiłem je rozdzielić. No i tak, ta samica, odkąd wziąłem tamtą, to cały czas siedzi tam przy paśniku. No teraz przyszła tutaj akurat, ale wcześniej siedziała cały czas, tylko tam leżała, nawet do paśnika weszła. Więc myślę, że chyba jej nic nie ma. Bo widzę, że je sobie. Aby coś ją bolało, to siedziałaby tylko cały czas tylko w jednym miejscu. Może po prostu jest tylko wystraszona. No ale okej. No ogólnie mam taką pierwszą sytuację. Pierwszy raz w hodowli, że muszę rozdzielić 3,5 miesięczne króliki. I do tego jeszcze samice. Bo zawsze rozdzielałem tak w wieku 5 miesięcy, a tu już 3,5 trzeba rozdzielać, więc no pierwszy raz coś mam takiego w hodowli. No ale miałem wolne komory, więc mogłem na spokojnie je rozdzielić. Za chwilkę tam przejdę do tej samiczki drugiej, pokażę wam, no u niej troszkę gorzej chyba jest. Dobra, damy teraz samiczce spokoju. Niech odpocznie, niech sobie coś zje. Ale widzę, że coś z nią jest nie tak.
No cóż, poczekamy, zobaczymy. Przejdę teraz do drugiej samicy. Tu wam tylko tak pokażę, co się dzieje u samicy barana. Samiczka sobie siedzi tutaj w rogu. No niby gniazdo ma zrobione. Sierść jest, słoma jest. A samiczka się nam nie koci. Ale brzuch ma, więc trzeba mieć dobre myśli, że w tym tygodniu się już okoci, mam taką nadzieję. Więc no, u samicy to tyle, damy jej spokój, sobie odpoczywa. A my czekamy dalej na wykot. Tu jeszcze tak szybko do wiedeńskich. No niedługo będą już na sprzedaż. Tak za 2-3 tygodnie. Już są dwa zarezerwowane, więc zostały 3, więc ktoś by chciał, no to zapraszam. Województwo śląskie, okolice miasta Racibórz. Kto by chciał, no to zapraszam. Odbiór tylko osobisty. Dobra, to lecę wam pokazać tą samicę KC. No i sobie wyciągnę tą samicę tutaj na półkę. Samiczka jest w tej komorze obok swojej matki. Tam, gdzie wcześniej była samica barana francuskiego czarnego. No i tak, co dolega samiczce? W sumie nie jest aż taka osowiała jak tamta. Ale moim zdaniem tamta zaczęła, bo wiadomo, starsza, znaczy starsza, silniejsza, większa. A oprócz łzawienia oczu, jak można zauważyć, została lekko ugryziona tutaj w oko. W powiekę, widać, zakrwawione. No i nie wiem, co za bardzo z tym robić, więc możecie pisać w komentarzach, co by sobie zrobić. Od razu mówię, że do weterynarza nie ma szans dzisiaj. Więc no nie bardzo. A myślę, że nic też się nie powinno stać i się to zagoi fajnie. No i ta jest taka bardziej płochliwa, nawet jej nie umiałem złapać w komorze, bo się bała. Więc definitywnie tamta większa samica musiała zacząć. A ta tylko skończyła i ją coś tam, nie wiem, może ugryzła, bo kopła. Że coś ją musi boleć też. No ale tak jak wspomniałem wcześniej, pierwszy raz miałem taką sytuację, że 3,5 miesięczne króliki i do tego jeszcze samiczki musiałem rozdzielić. No ale no cóż. Już są rozdzielone, no i tak zostanie. O, kureczki. No. To jest ta młoda. Zresztą wszystkie trzy tutaj są młode. Jak widzicie, mają obcięte lotki. Dlatego, że przeskakiwały mi przez płot do sąsiada, no i trzeba było je obciąć. A dziwne, że już mam takie fajne grzebyki duże i policzki, a jeszcze jajek nie znoszą. Ale myślę, że już za niedługo powinny znosić.
Dobra, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. Do niedzieli, trzymajcie się, no i cześć.